Myśli zaczęły się niewinnie. Szepty z tyłu głowy, które mogłem z łatwością zignorować. Ale wkrótce stały się głośniejsze i bardziej natarczywe, aż pochłonęły każdą moją chwilę na jawie. A zaczęło się od prostych rzeczy. Liczenia kroków podczas spaceru ulicą, stukania palcami według określonego wzoru, układania rzeczy w określonej kolejności. Na początku było to tylko nieszkodliwe dziwactwa, coś, co mogłem zbyć śmiechem i potrząśnięciem głowy. Ale potem myśli stały się ciemniejsze i bardziej złowrogie. Poczułem się zmuszony do wykonywania dziwnych rytuałów, rzeczy, które dla nikogo poza mną nie miały sensu. Spędzałem godziny układając przedmioty w skomplikowane wzory, rysując dziwne symbole na ścianach mojego pokoju i skandując bezsensowne frazy pod nosem. Na początku próbowałem oprzeć się tej pokusie, zepchnąć te myśli na dalszy plan i udawać, że one nie istnieją. Ale im bardziej się opierałem, tym silniejsze się stawały, aż w końcu pochłonęły każdą moją chwilę swoją duszącą obecnością. Wiedziałem, że to, co robię, jest irracjonalne i nie ma sensu dla nikogo poza mną. Ale nie mogłem się powstrzymać. Myśli mnie opanowały. Zawładnęły moim umysłem, aż nie mogłem już odróżnić, co jest prawdziwe, a co jest fantazją. Z każdym kolejnym dniem rytuały stawały się coraz bardziej skomplikowane i wymagające. Spędzałem całe noce, odprawiając dziwne ceremonie, poświęcając cenne godziny snu w pogoni za jakimś nieznanym celem. A potem, pewnego dnia, obudziłem się i odkryłem, że rytuały nabrały własnego życia. Przedmioty w moim pokoju zostały przestawione, a na ścianach wymalowano dziwne symbole krwią. Nie pamiętałem, żebym coś takiego robił. Nie pamiętałem w ogóle, jak to się stało. Próbowałem sobie wmówić, że mi się coś wyobraziło i że musi istnieć jakieś racjonalne wyjaśnienie tego, co widziałem. Ale w głębi duszy znałem prawdę. Rytuały przejęły nade mną kontrolę, naginając mnie do swojej woli jak marionetkę na sznurku.
Próbowałem zwrócić się o pomoc, zwierzyć się przyjacielowi lub bliskiej osobie z tego, co się ze mną dzieje. Ale słowa uwięzły mi w gardle, zdławione przez dławiący ciężar wstydu i poczucia winy. Przecież nikt by mi nie uwierzył. Sam sobie prawie nie wierzyłem. I tak cierpiałem w ciszy, a mój umysł był polem bitwy walczących myśli i emocji. Każda bardziej przerażająca od poprzedniej. Wiedziałem, że balansuję na granicy szaleństwa i że jeśli szybko nie poszukam pomocy, coś się stanie. Wyobrażałem sobie najgorsze scenariusze, a moje zdrowie psychiczne z każdym dniem było coraz słabsze. I pewnego wieczoru to się stało. Znów bezwiednie rysowałem dziwne wzory i wygłaszałem słowa, których nie rozumiałem. Wtedy to poczułem. Jakby lekki wstrząs. Zdziwiłem się. W końcu w mojej okolicy nie prowadzono żadnych poważnych robót budowlanych. A trzęsienia ziemi nie występują w okolicach Rzeszowa. Stałem tak zaskoczony tym, co poczułem. Nawet przestałem wypowiadać te słowa. Ale nic więcej się nie stało. Po chwili więc się uspokoiłem i wróciłem do codziennych obowiązków. Jednak następnego dnia całe zdarzenie się powtórzyło. Tym razem mocniej. I wtedy to zobaczyłem. W miejscu, gdzie rysowałem tajemnicze znaki, pojawiła się rysa. Niewielka, może kilkucentymetrowa. Była kompletnie czarna i sączył się z niej dym. Byłem bardziej zaskoczony niż przerażony. Jednak gdy zmusiłem się, by zamilknąć, rysa po chwili zaczęła się zmniejszać i po chwili zniknęła. Zaskoczony tym, podszedłem do ściany, by ją obejrzeć. Wyglądała normalnie. Jakby nic, co widziałem, się nie wydarzyło. Przez kilka kolejnych dni starałem się pilnować. Jak tylko łapałem się na kreśleniu dziwnych znaków, starałem się zająć czymś ręce. Gdy wypowiadałem dziwne słowa, zmuszałem się do śpiewania lub recytowania czegokolwiek. To było jak walka z samym sobą. Ale nie jestem w stanie kontrolować się cały czas. A to przejmuje kontrolę nade mną też w nocy. I wtedy właśnie to się stało. Obudziłem się nagle, jakby moje ciało wyczuło, że coś jest nie tak. W pokoju było bardzo gorąco, wręcz czułem, jak ścieka ze mnie pot. I wtedy to zobaczyłem. Na ścianie była dziura. Już nie rysa, a spore pęknięcie.
Wokół niego było pełno dziwnych symboli, które najprawdopodobniej sam namalowałem w nocy. Całkowicie czarne, z którego biło gorąco i sączył się dym. I wtedy pojawiło się to coś. Po prostu zarys. Najpierw wyglądało jak uśmiech, ale po chwili zaczęło się rozszerzać. Wyglądało jak szczęka pełna zębów, ale nie ludzkich. Zdecydowanie nieludzkich. Było ich za wiele i były cienkie, ale bardzo długie. A potem te zęby zaczęły się poruszać. Odchylały się raz do przodu, raz do tyłu. Jakby próbowały coś nabrać, jakby chwytały powietrze. I potem ten syk, jakby przez rurę uciekało powietrze. Dźwięk prosto z tych zębów. Patrzyłem, a mój mózg nie mógł pojąć, co widzę. To było tak nierealne, jakbym oglądał jakiś horror. Chyba moje ciało zareagowało samo, bo zrobiłem coś, czego normalnie bym nie zrobił. Rzuciłem się w stronę tych zębów. Moje ręce wyciągnęły się prosto przede mnie. Jednak nie do pęknięcia, a obok. I zacząłem rozpaczliwie wycierać symbole. Praktycznie drapałem paznokciami ścianę, aby to pościerać. Początkowo nic się nie działo, a potem dźwięk syku się zwielokrotnił, ale był inny niż poprzednio. Jakby coś zasysało rzeczywistość. Czułem na skórze nawet ruch powietrza. W desperacji drapałem ściany. Moje paznokcie zaczęły krwawić, ale symbole zamazywały się. Ku mojej uldze pęknięcie zaczęło się zmniejszać, zanikać. Jakby moje niszczenie symboli przynosiło efekt. Po chwili była już tylko szczelina, a później kompletnie wszystko znikło. Spojrzałem na swoje dłonie. Wyglądały strasznie. Pozdzierana skóra, starte do krwi paznokcie. Poszedłem do łazienki, by je umyć. I wtedy zobaczyłem swoje odbicie. Przerażone, rozbiegane oczy, dziwny grymas na twarzy, coś pomiędzy przerażeniem i szaleństwem. Włosy posklejane przez pot z pyłem ze zdrapywanej ściany. Tym razem udało mi się uciec od tego, co jest po drugiej stronie. Ale czy następnym razem będę miał tyle szczęścia?
Na imię mam Piotr. Nigdy nie wierzyłem w zjawiska nadprzyrodzone ani w nic podobnego. Duchy, demony, opętanie. To wszystko były tylko wytwory wyobraźni, materiał z horrorów i opowieści przy ognisku. Tak było, dopóki nie zaczęły się koszmary. Jednak zaczęło się tak naprawdę od szeptu, ledwo słyszalnego w zakamarkach mojego umysłu. Na początku ignorowałem to, uznając to po prostu za moją nadmierną wyobraźnię, która płata mi figle. Ale w miarę upływu dni szept stawał się coraz głośniejszy, bardziej natarczywy, aż stał się stałą obecnością w moim umyśle, głosem, którego nie mogłem uciszyć. Próbowałem to ignorować, zepchnąć na sam kraniec umysłu i udawać, że nie istnieje. Ale bez względu na to, jak bardzo się starałem, głos zawsze tam był, szepcząc mi do ucha ciemne myśli i złowrogie pragnienia. Na początku te myśli były wystarczająco nieszkodliwe. Ulotne obrazy przemocy i zniszczenia, które z łatwością mogłem odpędzić potrząśnięciem głowy. Ale w miarę upływu czasu myśli stawały się coraz ciemniejsze i bardziej złowrogie, aż w końcu pochłonęły każdą moją chwilę na jawie. Poczułem, że nawiedzają mnie wizje tajemniczej postaci czającej się w zakamarkach mojego umysłu. Miałem wrażenie, jak lodowate palce tej postaci oplatają moją duszę, z każdym dniem wciągając mnie coraz głębiej w ciemność. Próbowałem zwierzyć się bliskiej osobie z tego, co się ze mną dzieje, ale mi nie uwierzyła. Poleciła mi wziąć kilka dni urlopu i odpocząć, bo pewnie jestem przemęczony. Ale niezależnie od tego, jak bardzo się starałem, nie mogłem pozbyć się wrażenia, że coś jest bardzo nie tak. Poczułem narastającą we mnie ciemność, która z każdym dniem wydawała się coraz większa, silniejsza. A potem pewnej nocy miałem sen. A przynajmniej myślałem, że to sen. Znalazłem się w nim przed lustrem i wpatrując się we własne odbicie z poczuciem lęku. Kiedy jednak przyjrzałem się bliżej, zdałem sobie sprawę, że odbicie, które na mnie patrzy, nie było moim własnym. To była twarz nieznajomego, pokręcona karykatura ludzkości z oczami ciemnymi jak węgiel i uśmiechem, od którego ciarki przeszły mi po plecach. Próbowałem odwrócić wzrok, przestać się wpatrywać w odbicie lustra, ale to nie pomogło. Postać w lustrze wyciągnęła rękę i przywołała mnie bliżej. Jej głos był wzrogowym szeptem, który pojawi się z tyłu mojej głowy.
Podejdź bliżej, szepnęła postać. Przyjdź i dołącz do mnie. Próbowałem się przeciwstawić, odwrócić się i uciec jak najdalej od lustra. Ale niezależnie od tego, jak bardzo się starałem, nie mogłem oderwać wzroku od postaci w odbiciu. A potem, bez ostrzeżenia, lustro rozbiło się na milion kawałków, wyrzucając odłamki szkła we wszystkich kierunkach. Krzyknąłem, gdy ogarnęła mnie ciemność. Pochłonęła mnie w całości i wciągnęła w otchłań rozpaczy. Kiedy się obudziłem, byłem zlany zimnym potem, a serce waliło mi w piersi jak młot pneumatyczny. Próbowałem sobie wmówić, że to tylko sen, że to wszystko nie dzieje się naprawdę. Ale w głębi duszy znałem prawdę. Ciemność była prawdziwa i z każdym dniem stawała się coraz silniejsza. Poszedłem do łazienki się umyć i wtedy zrozumiałem. W lustrze zobaczyłem twarz, ale już nie swoją. Uśmiechnęła się i powiedziała: Cześć, Piotra już nie ma. Możesz do mnie mówić, zły. Pojawiły się znikąd i wpełzły do mojego umysłu, niczym krople wody sączące się przez szczeliny w moim zdrowiu psychicznym. Na początku były to niesłyszalne szepty, ulotne cienie w zakamarkach mojej świadomości, które łatwo odrzucić jako nic innego jak produkt nadmiernej wyobraźni. Ale w miarę upływu czasu stawały się coraz silniejsze, coraz bardziej natarczywe, aż pochłonęły każdą moją chwilę na jawie swoją duszną obecnością. Próbowałem je ignorować, zepchnąć na sam koniec umysłu i udawać, że nie istnieją. Ale one zawsze tam były, czając się tuż pod powierzchnią, czekając na najmniejszą okazję, by wydostać się z powrotem na pierwszy plan moich myśli. A wszystko zaczęło się niewinnie. Najpierw pojawiła się przelotna myśl o tym, jakby to było, gdyby kogoś skrzywdzić, zobaczyć jego strach w oczach. To przerażenie, gdyby ta osoba zdała sobie sprawę, że jest zdana na moją łaskę. To była pojedyncza, samotna myśl, która pojawiła się całkowicie znikąd. Po prostu się pojawiła i zniknęła. Nie przywiązywałem do tego faktu żadnej wagi. Za jakiś czas kolejna myśl, dużo mocniejsza i jakby silniej zapadająca mi w pamięć. A z czasem te myśli stawały się coraz ciemniejsze, bardziej pokrętne, aż pochłonęły mnie niczym żarłoczna bestia, pożerając moje zdrowie psychiczne i pozostawiając po sobie tylko ciemność.
Próbowałem z kimś o tym porozmawiać, zwierzyć się komuś i poszukać pomocy, zanim będzie za późno. Ale słowa zawsze więzły mi w gardle, zdławione przez jakiś ciężar wstydu i poczucia winy. Jak mógłbym komukolwiek powiedzieć o ciemności, która we mnie czaiła się, o pokręconych pragnieniach, które wgryzały się w moją duszę jak nowotwór? I tak cierpiałem w ciszy, a mój umysł był polem bitwy, walczących myśli i emocji, każda bardziej przerażająca od poprzedniej. W nocy często leżałem bezsennie, trawiony poczuciem strachu, który przylgnął do mnie jak całun. Próbowałem odwrócić swoją uwagę, zagłębić się w pracę lub hobby w nadziei, że uda mi się zagłuszyć głosy szepczące w ciemności. Ale bez względu na to, jak bardzo się starałem, one zawsze tam były. Ciągłe przypomnienie ciemności, która czaiła się we mnie, czekając, aż mnie owładnie. Nawet nie zauważyłem, kiedy zacząłem się gubić w ciemności, poddając się pokręconym pragnieniom, które wdzierały się na krawędzie mojego zdrowia psychicznego. Często fantazjowałem o krzywdzeniu innych, zadawaniu bólu i cierpieniu osobom wokół mnie, dopóki nie błagały o litość. Przerażała mnie głębia zepsucia, w jakim pogrążył się mój umysł. Ciemność, która czaiła się we mnie jak ropiejąca rana. Wiedziałem, że balansuję na granicy szaleństwa i że jeśli szybko nie poszukam pomocy, mogę się poddać tym myślom. Ale nawet gdy racjonalna część mojego umysłu krzyczała, żebym szukał pomocy i zwierzył się komuś, zanim będzie za późno, nie mogłem się do tego zmusić. Wstyd i poczucie winy były nie do zniesienia. Poszedłem do psychologa. Odbyłem kilka sesji, próbując odkryć, dlaczego te myśli się pojawiają w mojej głowie. Zasugerował, iż może przeżyłem jakąś traumę, a może to początki depresji albo załamania psychicznego. Każda kolejna diagnoza była coraz gorsza, ale żadna nie przybliżała mnie do zrozumienia, skąd te myśli. Zacząłem brać przepisane przez lekarza leki, ale myśli nie zniknęły, wręcz przeciwnie. Pojawiają się coraz częściej i są coraz straszniejsze. Jakby coś pchało mnie w objęcia obłędu. Zapisuję to na wszelki wypadek. Sam nie wiem, ile jeszcze jestem w stanie je powstrzymywać, nim te myśli mną zawładną.